Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, przepraszam, ale dzisiaj nie będzie kamerki, wybaczcie. I tak, postanowiłem, że zrobię kilkuodcinkową serię z takich protipów jakby do Goodgame Empire. Więc zacznijmy sobie z pierwszej. Będzie ich tak od 4 do 6 na jeden film. Zrobię z 4-5 filmów, będą dotyczyły wszystkich praktycznie kategorii. Czy to na przykład PvP, czyli walki z graczami, czy to jakichś eventów, czy to generalnie mechaniki gry. Będą także jakieś easter eggi, spoilery, ciekawe rzeczy, których mogliście nie wiedzieć. Więc zaczynamy z pierwszą rzeczą, czyli tym, jak jeszcze szybciej atakować fortecę na piasku i smoki. Pomijając fakt, że możemy to robić niebieskimi dowódcami i używać dowódców na prędkość przemieszczania się drewnianych drabin, to możemy wykorzystać nadal czerwonych dowódców, którzy mają większą prędkość przemieszczania niż maksymalna u niebieskich. Jak? Już Wam pokazuję. To tak, słuchajcie, wszystkie fortece się palą, więc posłużę się tutaj pustynną wieżą, no jest to tak samo, jakbym atakował fortecę, prawda? Więc załóżmy, że mamy, nie wiem, może weźmy trochę taki bardziej realny cel, na przykład takie 50 kratek, o, tutaj będzie idealnie, dobra. Załóżmy, że mamy takie 52 kratki do naszej fortecy, załóżmy, że to jest forteca, bo oczywiście to działa tak samo jak forteca, też atak na wieżę. To już pokazuję Wam moich dowódców, nie patrzcie na to. Zobaczcie, bierzemy sobie Feniksa złożonego. I no warto, żeby był podkuty, bo wtedy ma maksymalną prędkość. I w niego wkładamy główkę dowódcy, którego się wybierało, słuchajcie, przy tworzeniu konta. Pamiętacie to jeszcze? Bo ja pamiętam. Wtedy mieliśmy takie okienko do wyboru, mieliśmy takiego starego dziada, tą babkę właśnie i takiego młodego rycerza. I mieliśmy trzech do wyboru. Ja wybrałem sobie tą babkę i każdy z nich miał taki sam bonus. Mianowicie dają oni 25% prędkości przemieszczania się podczas ataków na cele NPC. Nie powrotu, tylko normalnej. I ten bonus jest powyżej bonusu z elementów. Czyli on jest dodawany. On pomija ten limit 80%. I słuchajcie, zobaczcie. Jak weźmiemy sobie zwykłego dowódcę i puścimy atak tak jak na fortecę bym puścił. Tutaj się trochę mniej wojska zmieści. Tak, latam z drabinami. <laughs> To zobaczcie, puszczamy sobie ten atak na piórku. No już tam przeboleję te dwa piórka. 10,5 minuty. Puśćmy sobie więc atak na tym dowódcy, którego złożyliśmy właśnie. Przypominam, jest to Feniks z głową tego dowódcy, co się na start dostawało. I zobaczcie, że ten atak leci nam 9,5 minuty. Więc w skali 50 kratek jest to mniej więcej minuta oszczędności czasu. A na fortecę i smoki im szybciej, tym lepiej. Więc jeżeli ktoś jeszcze ma tą główkę, to polecam sobie ją złożyć. No i zrobić coś takiego.
Moi drodzy, teraz mam dla Was drugą poradę. Mianowicie na pewno każdy z Was wie, że jest taki przycisk jak cofnięcie armii. Jeżeli go klikniemy, to nasze wojsko przestanie iść w wybranym celu, no i wróci nam z powrotem do zamku, z którego je puściliśmy. Aczkolwiek czasem ten guzik staje się szary. Myślę, że większość z Was nie wie, kiedy dokładnie on staje się szary i stara się na wyczucie tam zdecydować, czy puszczać ten atak, czy jednak cofać. Więc warto sobie nasz cel, ja tutaj obrałem na przykład jakieś tutaj konto, warto sobie puścić ten atak. Już Wam mówię, że wojsko można cofnąć maksymalnie po 10 minutach, odkąd wyszło z waszego zamku. Moja armia szła 14 minut. Nie patrzcie, bo to jest przykładowy atak, tak? Nie dałem nawet maszynek, tylko wklepałem wojsko, żeby było. Więc jeżeli moja armia szła 14 minut, to po minięciu 10 minut pozostanie tutaj 4 do dotarcia do celu. Więc mniej więcej przy 4 minutach można się spodziewać, że ten guzik stanie się szary i nie będziemy mogli cofnąć wojska. Dlatego warto na przykład po 8-9 minutach przeskanować sobie takiego delikwenta, sprawdzić, czy nie ustawił obrony, czy nie wszedł na grę, czy nie dostał na przykład SMS-ka od sojusznika. I jeżeli zmienił obronę, no to na przykład możemy sobie tą armię jeszcze cofnąć przez tą ostatnią minutę, jeżeli widzimy, że to nie wejdzie, jeżeli leciliśmy pod skana, albo nie cofać, jeżeli widzieliśmy, że nie zmienił i że to powinno siąść. Więc tutaj taki mały trik na wojny, na pszczółki w sumie też, na wszelakie tego typu właśnie eventy, gdzie atakujemy graczy. Tak więc przechodzimy teraz do trzeciego jakby protipa, który będzie na Berimondzie. I już Wam pokazuję. Tak więc, moi drodzy, zobaczcie. Gdy wchodzimy sobie na Berimond, no to ja mam obóz już akurat rozwinięty. Ale generalnie, gdy wejdziemy sobie na event, to tutaj mamy już startowo takie dekorki jak kuchnia polowa. Jeżeli nie chcecie się głowić, jak zmieścić sobie więcej magazynów, gdy brakuje Wam powierzchni na zasoby wolnej, to te dekorki, które tutaj stoją, można sobie obrócić. Zobaczcie, obracamy je, przesuwamy je do granicy tutaj obozu, każdą w tym dolnym rzędzie, obracamy je o 90 stopni i robi się nam wolne miejsce. I dzięki temu, że zrobi się nam wolne miejsce, już tu pokażę, tylko wszystkie poprzestawiam. Ups, nie chcę jej zburzyć. Dzięki temu, że robi się nam wolne miejsce, możemy w tym oto obszarze dobudować dodatkowe dwa magazyny zapasów, które dadzą nam więcej miejsca. Ja je sobie schowałem tam na boczku, żeby mieć je już gotowe. I zobaczcie, zamiast trzech magazynów możemy wstawić w tym właśnie miejscu 5, a w pozostałej części obozu możemy sobie już ustawiać budynki wedle upodobań i nie próbować już gdzieś wciskać tych magazynów zapasów, marnując miejsce nasze w obozie. Równie dobrze też polecam zburzyć targ, ponieważ na Berimondzie jest on no naprawdę mega, mega niepotrzebny, raczej absolutnie go nie użyjecie, więc targ także warto zburzyć i w jego miejscu wstawić no na przykład jakieś dekoracje. Ja tutaj sobie 4 schowałem wcześniej, bo chciałem pokazać, ale można tutaj w jego miejsce wstawić, myślę, że na spokojnie, patrzcie, na spokojnie 3 dekoracje, tylko to mi się nie chce obrócić. O, na spokojnie, słuchajcie, 3 dekoracje, teraz się jeszcze zbugowała, można sobie wstawić w miejsce targu, a to jest sporo. O, zobaczcie. I mam jeszcze 3 dodatkowe dekoracje, nie? Więc naprawdę myślę, że to jest warta uwagi wskazówka dla osób, które są zainteresowane robieniem Berimondu. Więc jak widzicie, jeszcze dzięki zburzeniu targu właśnie zyskałem miejsca na 3 dodatkowe dekory. Jak miałem 159, to zaraz będę mieć tam 160 kilka procent. Ale teraz jeszcze kilka kolejnych wskazówek. Tak więc, gdy wejdziemy sobie na zamek, na przykład wieczorem, chcąc dodać wojsko do werbunku, wchodzimy i widzimy coś takiego. Mamy 6 wojska, czy tam 5, jeżeli nie otrzymaliśmy pomocy z sojuszu, bo ja to dopiero co wklepałem. Mamy 6 wojska, a dalej mamy na przykład 100, 100, 100 i 100. No choć nie jest to zbyt realne, przepraszam, ponieważ gdy wejdziemy sobie wieczorem, a klepaliśmy wojsko parę godzin temu, to kilka slotów będzie wolne. Tak więc jeżeli mamy taką sytuację, to warto te 6 wojska, czy nawet jak będzie 12, czy nawet jak będzie 18, to warto to wojsko sobie skasować, klikając na ten przycisk i usunąć taką drobną ilość wojska, ponieważ to jest naprawdę bardzo mała strata monet, a jeżeli werbujemy wojsko na święcie, to na przykład do rana mogłoby się nam wywerbować całe i byśmy tracili czas, gdyby się nic nie werbowało, ponieważ te 6 by zapchało całe okienko, a tak to dajemy sobie pełną kolejkę, elegancko 12 godzin się robi wojsko i mamy spokój na 12 godzin z tym doklikiwaniem, zamiast na 9 czy tam 8, jak to by było, gdybyśmy pozostawili to pole wolne, a cena tego jest naprawdę bardzo niska, dlatego myślę, że taka wskazówka warta uwagi. Ok, przejdziemy sobie teraz do ostatniej już, myślę, rzeczy, ale to już będzie taki bardziej spoiler, ponieważ myślę, że większość z Was o tym nie wiedziała, dlatego przybliżę teraz ekran i spójrzcie, mamy sobie tutaj jakiegoś ludzika, który sobie chodzi, jak na niego najedziemy, to on przyspiesza. Ale spróbujcie sobie na niego kliknąć kilka razy z rzędu. Musimy na niego klikać cały czas i zobaczcie, co się stanie. Wybuch.
Nie ma. Spróbujcie tak wybuchnąć wszystkich swoich poddanych na zamku. Jak wam się uda, to dajcie znać. O, tu mamy jakiegoś chłopa, który biegnie. No, więc tak jak mówię, jak wam się uda to zrobić, to napiszcie w komentarzu, pochwalcie się, że już nie macie nikogo na zamku. No, ten tutaj nieźle ucieka. Więc to była taka ostatnia już rzecz w tym filmie. I jeszcze będzie na pewno kilka części. O, proszę bardzo. Jeszcze będzie na pewno kilka części takich właśnie filmów w tym stylu. Jeżeli macie swoje wskazówki, to proponujcie. A ja Was zapraszam serdecznie do serwera Discord. Jest tam dużo fajnych możliwości. Można popisać, pogadać ze mną. Są tam kody bonusowe do Goodgame Empire. Więc zapraszam serdecznie z linku w opisie. Zapraszam też do wspierania kanału. Są fajne bonusy, w tym ocenianie zamków. I tak, przepraszam za taką zwłokę. Kolejny film będzie z oceniania zamków wspierających. To już mogę powiedzieć na 100%. Więc moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. No nie mam jej na kamerce, więc nie zobaczycie. Subskrybujcie kanał, przycisk czerwony na dole pod filmem i widzimy się w kolejnym. Więc na razie, do kolejnego. Piona, pa pa.